D'histoire, à Cuba. Mon fils, il y a encore la maison de grand-père, des chansons et des larmes de ma grand-mère. C'est ici où je passais mes vacances. Il y a encore l'odeur de la menthe, de poires séchées et de la soupe aigre. Il se figea dans l'étoile d'araignée du débarras. Il y a encore de l'amour dans la carte d'identité et des lettres poussiéreuses, car le grand-père n'est pas revenu. Ici, sur cette photo, c'est ma tante, à travers couronne rouge d'aubépine, le soleil mou, de plomb s'en va, pour nous voir demain les mêmes, différents, plus riches un jour. La grand-mère nous attendra.
Урок истории. Сынок, еще стоит дом стариков, дом их песен и слез. Там проводил я свои каникулы. Там, в паутине кладовой, сохранялся еще запах мяты, сухих груш и окрошки. Там осталась еще любовь в запыленных открытках и письмах, потому что дед не вернулся. А на фотографии это моя тетя. Сквозь краснеющие короны шиповника пробивается мелкое алого солнца. Оно снова видит нас каждое утро. Такими же, другими, каждым днем богаче. Бабушка будет нас ждать. Pozwolicie Państwo jeszcze jeden wiersz Piotra w rosyjskiej wersji językowej. Klaun. Красочные глаза, красочный рот, красный бумажный нос, костюм, как шахматная доска или шашки в клеточку. Большие светлые пуговицы, сапоги, как в сказке, слишком большие. Клоун, Пьеро, такой смешной, самый смешной герой. А посмотри, дурак, в глазах у него слезы.
Piotr nie tylko pisze, ale i namiętnie czyta poezję. A to, co szczególnie zwróci jego uwagę, tłumaczy. Posłuchajcie Państwo, proszę, przykładu takiego tłumaczenia wiersza pod tytułem Błękit pamięci Marii Cermak. Błękit pamięci. Krótki jest czas mleczem usłanych żółtych mórz. Krótki jest czas lazurowego, pełnego błękitu nieba, zielonych łąk, fioletowych bzów i modro-błękitnych niezapominajek. Kolory złotem przeplatanego poranka bledną szybko. Co zostaje i co trwa, to tylko tęsknota, nadzieja w nieskończonej szarości przewinień. Co zostaje i co trwa, to błękit pamięci. Wtedy, gdy barwne miesiące obciążone bólem światła chylą się ku końcowi. Wtedy czujemy, że za łagodnie gorejącym niebem kryje się wielki ogień. Niezależnie od siebie Stanisław Grochowiak i Ernest Bryll napisali jakże różne cykle pod tytułem Rok Polski. Piotr próbuje robić podobną rzecz i 4 miesiące z tego cyklu, a także wiersze w fioletowych łubinach i list z pleneru. Znów poprosimy o pomoc Bogdana. Ja tylko może dodam, że ten ostatni wiersz został napisany dawno temu na plenerze malarsko-ceramicznym w Bałtowie w województwie świętokrzyskim dla malarki Krystyny Ściwiarskiej, która do dzisiaj aktywnie zajmuje się pracą z dziećmi i młodzieżą niepełnosprawną i jest kawalerem Orderu Uśmiechu. Bogdanie, można prosić?
Sierpień. U cioci na imieninach powiedziałem wierszyk o tym, że był sobie pewien kotek, który trzymał w pyszczku młotek. Wszystkim się podobało. Owacjom nie było końca. Nagle ze ściany wyszedł duch Stanisława Grochowiaka, tłumacząc mi, że powinienem inaczej, że rok polski, że sierpień zaczyna się przy pałacyku Michla na Żytniej, Woli i ciągnie przez Hiroszimę i Nagasaki w kwitnącej wiśnią Japonii. Lubartów, Płot, Stocznie, Styropian, Gdańsk i Jastrzębie-Zdrój. Że heroiczny Janek Wiśniewski, suwnica i tramwaj.
Geograficznie jest to bardzo rozbudowane i bolesne. Meteorologicznie szczęścia mamy do powodzi i dziwnych żniw, a ci, którzy kazali innym odejść, sami odeszli, wbijając sobie samobuja. Wrzesień. Nie będę pisał o Gliwicach, Wieluniu, Tczewie, o majorze Sucharskim. Napiszę o okupacji sadu, jak to kiedyś ujął poetycko kolega. O gruszkach, klapsach i malinówkach, o malwach, dziewannach i mimozach Tuwima, grzybobraniu opieniek, żniwach kukurydzy, babim lecie. Nie nawiążę do tamtych czasów, bo mnie wtedy po prostu nie było. A mój wrzesień jest jak dziewiąty miesiąc. Miesiąc rozwiązania, oczekiwaniem na piękno. Październik. Przez brudną szybę mego okna obserwuję wrony podkradające włoskiemu orzechy. Staruszka na końcówce walczy z wiązką chrustu. Karawan ciągnie za sobą sznurek smutnych. Wierzba osowiała, a wrony bezczelnie żrą orzechy. Listopad. Marcinki, Michałki, chryzantemy złociste, świeczek pełne kieszenie, a w domu butelka gorzałki czystej. Każdy dziś ładnie ubrany, a stary platan ścieli im z liści dywany. Za topolową aleją chowa się słońce, gorejące jak wielki znicz. Tu lampionik, tam stroiczek, a tam wielki kicz. Mroźno dziś, siarczyście. Idą nabożne pomodlić się, szczątki podeptać, podzielić cierpienie. Pierwsze futer wietrzenie. Powietrze pełne dymu, jedliny, naftaliny, oczy szczypią, nos kicha. W domu na rozgrzanie wypiją kielicha.
Zaduszki. Dzień zadumy, kontemplacji, rachunku sumienia. A potem zrobią dzień odzieży oczyszczenia. Z parafiny, żelazkiem przez bibułę albo gazetę. I tak co roku. Marcinki, Michałki, chryzantemy złociste, by kiedyś tutaj przybyć na lata wieczyste. W fioletowych łubinach. W fioletowych łubinach zaszyta bardzo korzystnie, pięknie. Znaczy te łubiny korzystne, bo ty zawsze interesująca i interesująco okryta, ukryta. Szarowrzosową sukienką przysłoniłaś kawałek ramiona, piersi, ud, łona. Już nie? Już bez sukienki. Osłonięta jedynie łubinem. Moja ubrana i moja naga, prawie jak u Goi. Krótka ta noc, maju już świta. Sztywne, mięsiste, grube, pełne rosy łodygi, jakby czekały na rozkaz. Słońce ze wstydem pokazuje pierwszy promień. List z pleneru Krystynie Ściwiarskiej. Mgiełki czerwone, groźne dusze konarów, o wschodzie słońca króciutko nad ranem i żywego konia mnogość na martwym kawałku płótna naszego przyjaciela. Zapach rosy i poziomek. Przekonałaś mnie, że ta gruda gliny, gdy jest sama, jest tylko grudą, a jest czymś więcej, kiedy jest z nami. Uświadomiłaś we mnie, że warto, chociażby tylko dlatego. I pomyśl, dotąd nie wierzyłem w piasek Mazowsza.
Proszę Państwa, dzisiejsza droga, w której towarzyszyły nam wiersze Piotra, powoli dobiega końca. Został jeszcze jeden, ale zanim go zadeklamuję, ja zdradzę, że dosłownie dwa wersy tego wiersza były napisane kiedyś tam dużo wcześniej i tak odłożone. Kiedy dowiedział się, że weźmie udział w dzisiejszym wieczorze, w dzisiejszym spotkaniu, spontanicznie dokończył i zachował naprawdę na ten wieczór. Ja w jego imieniu chciałabym prosić o podpisanie takiej honorowej listy obecności <laughs> z tego wieczoru, a przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za dzisiejsze spotkanie z Państwem. Dziękuję.
Pogadają sobie, a potem dokończę, nie?
Stara dyrekcja rozmowy. W czarnym aksamicie jesiennej nocy można zrobić rachunek sumienia, upić się albo pisać wiersz. Otulony nie Morfeuszem, a srebrem księżyca w pełni, pieszczę tę ciszę beznamiętnie. Gdzieś w oddali słychać ujadanie psów, jak kiedyś w rodzinnym domu w Rybniku, gdzie były żabik z prawdziwymi żabami, mośnik z prawdziwymi rybami, gzel z czystą wodą, Paryż, Maroko, Meksyk, bułki u Pierchały, jazz w Bombaju, piwo u Kamyczka. Łza się kręci. Kiedyś było. Tej nocy wiersza nie napiszę. Tej nocy nie będę poetą. Tej nocy pojednam się z Morfeuszem.
No ja jednak jeszcze na chwileczkę się pokazałam, <laughs> ponieważ zanim Piotr się pożegna z Państwem, chyba będzie miał miłą niespodziankę.
Piotrze, ja z kwiatkiem do ciebie, ale zamiast kwiatka bym chciał ci dedykować słowo, twoje słowo, ale ponieważ myśmy razem przez kilka ładnych lat pracowali nad słowem wspomniane Dni Literatury i w ogóle inne wspólne działania, dlatego też chciałbym zamiast kwiatka ci słowo dedykować. Proszę Państwa, ja byłem kilka razy w Skandynawii, ale nie znam języka fińskiego, dlatego po polsku twoimi słowami powiem ci list do świętego Mikołaja. To jest proza. Myśmy tyle wierszy słyszeli, a przecież Piotr i prozą się zajmował i zajmuje i pisze. Proszę Państwa, a więc ten list we fragmentach oczywiście pozwolę sobie dedykować. Tym bardziej, że grudzień się zbliża. Witam Cię, święty Mikołaju. Mógłbym napisać salut, dir, dragoj, sleczny i jeszcze różnie, ale wiem, że nie muszę, bo ty przecież rozumiesz i po polsku.
Już wierzeje otworzyli, twe garbate renifery ruszyły na śniegu ślad rdzawy jak kita wiewiórki, po bednarze na płozach, która spala przecież cały rok, a teraz nie wysrebrzy jak księżyc. Na twych saniach wory, dużo worów pełnych serc, z piernika, cukru, marcepanu, haftowanych czesanków słów, pokój, Platz, Beke, Frieden, Mir. Oj, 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 nie spamiętam wszystkich. Fajnie ci, stary, przyozdobili tę furkę. Gołąbek picassowski, order uśmiechu, krzyż maltański, a nawet serduszko owsiakowe. Nie gniewaj się, stary, ale znam cię już tyle lat i się zwyczajnie spoufalam. Wiesz, kiedyś nawet cię udawałem. Wtedy w Polsce była wojna. Dziwna to była wojna. Żołnierze pilnowali koksiaków, takich piecyków, by nie zamarznąć z nudów. Na półkach sklepowych był przysłowiowy ocet, a cukierki <laughs> były albo zagraniczne, albo czekoladopodobne, w Caritasie oczywiście. Brałem wtedy jutowy wór, napełniałem go cukierkami i rozdawałem dzieciom na ulicach, w świetlicach, przedszkolach. Chciałem dać żołnierzowi garść cukierków, ale odmówił, bo był na służbie. Wtedy pomyślałem głośno, co ma piernik do wiatraka? A przechodząca obok staruszka odpowiedziała mi: mąkę, Mikołaju, mąkę. Ale to nie było śmieszne, bo żołnierz prócz uszanki miał kałasznikowa. Ty jak w piosence Okudżawy. Stary, ty wszystko wiesz, ty wszystko możesz. Byłeś już nieraz nadzieją, więc bądź, bądź nadal, bądźmy na ty. Pewnie już podjechałeś pod jakąś katedrę, bazylikę, gdzie chór kantorów opowiada kanonem, że płonie gwiazda nad Betlejem, nad Betlejem uśmiech Boży, pokój ludziom dobrej woli, Boga Bóg w ofierze złożył. Ale wiem też, że zawitasz do kościółków gorczańskich, podhalańskich, beskidzkich, takich jak z drzeworytów Skoczylasa.
Nie zacytuję ci poety księdza Jana Twardowskiego, że spieszmy się kochać ludzi, bo nie. Nie, bo nie. Syndrom negacji bezwzględnej. Nie chcę się rozkleić. Potem odstawisz swe sanie, zamkną wierzeje, a my spotkamy się za rok. Do zobaczenia. Twój.
Mikrofon do ręki, a potem głos. <clears throat> Dziękuję bardzo. Naprawdę niekiedy są takie sytuacje, kiedy człowiek nie bardzo wie, co ma powiedzieć, ale chyba Państwo mnie rozumieją. Ale Adam Mickiewicz powiedział kiedyś: gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę. Juliusz Słowacki: niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi. Czesław Miłosz, który skrzywdziłeś człowieka prostego, nie bądź spokojny. Poeta pamięta. Wreszcie Wisława Szymborska: nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Wszyscy doskonale wiecie, o co chodzi. Albo nie. Wiecie. Jednak wiecie. Jeżeli po dzisiejszym spotkaniu utkwi wam w pamięci jakiś wers z mojej twórczości, będę ogromnie szczęśliwy. Naprawdę będę szczęśliwy. Moi mili, chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim za przybycie na mój wieczór i za pomoc w jego prowadzeniu. Basi, Magdzie, Czesławowi, Bogdanowi. Ale bardzo, bardzo serdecznie również chciałem podziękować dyrekcji teatru, Adamowi Świerczynie, Markowi Krupie, Danusi Świerczek, tutaj nieobecnej dzisiaj, nie wiem dlaczego, Ali Klimek-Buszko. No i po prostu wszystkim.
No i nie chciałbym tu gafy palnąć, no, muszę pomyśleć trochę, bo tak mówię jak nakręcony. No. Chciałem podziękować za to, że ten wieczór się odbywa właśnie tutaj w Rybniku i w tym teatrze. Ma to dla mnie ogromne i niezapomniane znaczenie. Bardzo dziękuję. Aha, jeszcze jedno. Wisława Szymborska miała Michała Rusinka, a ja mam Rusałkę. Bożena Świrek.
Tak mitologicznie to te spotkania z rusałkami się różnie kończyły. Mamy nadzieję, że nasze nie.
I co jeszcze chciałem fajnego powiedzieć? Nie oddam tego mikrofonu tak szybko. Kilka dni temu świętował swoje urodziny nasz, chyba nas wszystkich przyjaciel Czesław Gawlik. I chciałem mu dzisiaj osobiście życzenia złożyć.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Myślę, że całą salę to że jest dużo ludzi.
Piotrze drogi, chciałem Ci bardzo podziękować za to, że w zasadzie to Ty zaproponowałeś to spotkanie i cieszę się, że do tego spotkania doszło. Kiedy otrzymaliśmy paczkę z tym pięknym tomikiem wierszy Twoich, to powiem Ci szczerze, po raz pierwszy czytałem tak wspaniałe wiersze. Nie spodziewałem się, że będą tak, tak piękne. Tutaj były recenzje prezentowane i cytowane. Ja również do nich się dołączam i uważam, że są trafne, a Twoja poezja naprawdę trafia do serca. Dziękuję Ci, Piotrze, bardzo i życzę dużo zdrowia i myślę, że w Gliwicach do nas na następne Rybnickie Dni Literatury będziesz naszym stałym gościem.
Proszę? Już, już, już. No dobrze poradzi. No, poradzi sobie. No nie, no bo może ogniem to. To. Prosimy też o wpisywanie się do kroniki. Też możliwość nabycia tomiku.
Jak mówiłem, ja mam te ręce matki.
Tomiki są sprzedawane w żabce. Tak.